Witajcie! Nie byliście jeszcze w Bieczu? To czas nadrobić te zaległości. Zabieramy Was dziś do uroczego miasteczka w województwie małopolskim położonego nad rzeką Ropą. Te niewielkie miasto, legendarnie założone przez rozbójnika, było jednym z ulubionych miejsc królów Polski, a nawet przez moment stolicą królestwa oraz podobno siedzibą słynnej na całą Europę szkoły katów. Jeśli lubicie odkrywać historię małych, ale wielkich miasteczek, to Biecz jest do tego idealny. Sprawdźcie, co warto zobaczyć i jakie atrakcje znajdziecie w Bieczu. Cieszymy się, że odwiedzacie z nami Biecz. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, bo co tydzień publikujemy na nim filmy pokazujące atrakcje Polski, które warto zobaczyć. Będzie nam również bardzo miło, jeśli docenicie naszą pracę łapką w górę i komentarzem, dzięki czemu algorytmy YouTube'a pozwolą nam dotrzeć do nowych widzów. Według krążących po Bieczu podań, legendarnym założycielem miasta był węgierski szlachcic, który po wygnaniu przybył na Podkarpacie i stał się rozbójnikiem. Po skargach kupców król nakazał pojmanie i ukaranie zbója, który miał zostać ścięty na rynku. Gdy kat szykował się do wyroku, w tłumie widzów powstało zamieszanie. Z pośpiechem przeciskała się do przodu piękna młoda dziewczyna z białą chustą. Wbiegając na podwyższenie, na którym na śmierć oczekiwał Becz, zarzuciła mu chustę na głowę, krzycząc:
Nie do kata on należy, ale do mnie! Mój cion jest mój!
Becz stał się wolny, a w ramach skruchy obiecał przeznaczyć wszystkie zdobyte skarby na budowę miasta. Słowa dotrzymał i tak powstało miasto zwane najpierw Beczem, które z czasem zmieniło nazwę na Biecz.
Legenda legendą, a historycy podają, że pierwsza osada powstała wokół zamku wybudowanego w obecnym centrum miasta w początkach trzynastego wieku. Już w tysiąc dwieście pięćdziesiątym siódmym roku otrzymała prawa miejskie, prawdopodobnie od Bolesława Wstydliwego. Pół wieku później Biecz był nawet przez kilka miesięcy stolicą Polski. Tu bowiem po buncie mieszczan krakowskich schronił się król Władysław Łokietek wraz ze swoim dworem. A jak wiadomo, gdzie król i dwór, tam i stolica. Przez kolejne lata Biecz pełnił funkcję ośrodka administracyjnego i sądowniczego, był siedzibą kasztelanii. Królowie gościli tu często, szczególnie ci z dynastii Piastów i Jagiellonów. Za tych ostatnich miasto bardzo się rozwinęło dzięki licznym przywilejom nadawanym przez kolejnych panujących. Dzięki korzystnemu położeniu na skrzyżowaniu szlaków handlowych Biecz stał się ważnym ośrodkiem handlu węgierskim winem. Szybko rozwijały się też handel i usługi. W czternastym wieku występowało tu już trzydzieści rodzajów rzemiosł. Najliczniejsze były sukiennictwo i płóciennictwo. Od przełomu czternastego i piętnastego wieku aż do rozbiorów Biecz był siedzibą sądów szlacheckich, ziemskich i grodzkich. Od połowy siedemnastego wieku miasto zaczęło podupadać. Spustoszenia dokonał potop szwedzki, zarazy i pożary. Podupadł też handel winem oraz rzemiosło. Kres świetności miasta nastąpił wraz z pierwszym rozbiorem Polski, kiedy Biecz znalazł się w zaborze austriackim. Habsburgowie sprzedali więc miasto rodzinie Siemińskich, na skutek czego utraciło ono status królewski. Ożywienie gospodarcze nastąpiło dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku, gdy zaczął rozwijać się przemysł petrochemiczny. O ile przez pierwszą wojnę światową miasto przeszło bez większych szkód, to już drugi konflikt zniszczył wiele obiektów, w tym zabytkowych. Przy odbudowie po drugiej wojnie światowej Biecz zachował swój średniowieczny układ. Wokół rynku znajdują się liczne, niewysokie kamienice typowe dla małopolskich miasteczek, które kiedyś miały podcienia. Największe wrażenie na nim robi jednak ratusz z wieżą ratuszową wysoką na pięćdziesiąt trzy metry, w którym znajduje się urząd miasta i gminy Biecz. Był kiedyś większy, ale miasto z czasem traciło swoje znaczenie i ubożało, więc ratusz w celu zmniejszenia kosztów utrzymania również pomniejszono. Oryginalna gotycka wieża rozpadła się jeszcze wcześniej, bo już w szesnastym wieku. Na jej miejsce wybudowano nową, renesansową.
Wieża ratuszowa w Bieczu mieściła na najniższej kondygnacji średniowieczne więzienie, tak zwaną turmę. To miejsce, choć niewielkie i mroczne, było świadkiem surowych metod wymuszania zeznań oraz przetrzymywania więźniów aż do chwili wykonania wyroku śmierci. Biecz, obdarzony prawem miecza, miał uprawnienia do wykonywania tych surowych kar oraz zatrudniania własnego kata. Dzięki temu w Bieczu można było zdobyć umiejętności katowskie, co było szczególnie istotne, gdyż miasto to było odpowiedzialne za łapanie rozbójników atakujących kupieckie karawany. Przekładało się to na znaczną ilość egzekucji, dzięki czemu kaci mieli okazję do rozwijania swoich umiejętności. To właśnie z Biecza wywodzi się powiedzenie o słynnej szkole katów, która była znana w całym regionie. Nie była to szkoła w takim rozumieniu, jakie mamy dziś, z ławkami i tablicą, choć swoją drogą musiałoby to wyglądać niesamowicie. W średniowieczu zawód kata był zarówno wymagający, jak i zróżnicowany. Kat był osobą, która zawodowo wykonywała wyroki na skazańcach, które obejmowały chłosty, okaleczenia, a nawet karę śmierci. Kat nie tylko egzekwował wyroki, ale też torturował przestępców, przeprowadzał badania świadków i zadawał cierpienia w celu wymuszenia obciążających zeznań. Wyroki w dawnej Polsce, zwłaszcza te wykonywane na zbójnikach, pełniły rolę spektakli mających na celu odstraszenie potencjalnych kandydatów na ich następców. Wiadomo, że podczas egzekucji na zbójnikach gromadziło się nawet do dwóch tysięcy osób, a przez wiele miesięcy wydarzenie to było szeroko komentowane. W czasach największego nasilenia zbójnictwa od szesnastego do osiemnastego wieku kat na pewno się nie nudził. W tym czasie zapadło kilkanaście tysięcy wyroków śmierci na zbójnikach. Kaci wykształceni w Bieczu niejednego zbójnika torturowali i zgładzili. Aby zostać katem, trzeba było posiadać szeroką wiedzę. Kat musiał umieć czytać i pisać, doskonale znać anatomię człowieka i wiedzieć, jak dostosować dawkę cierpienia dla podsądnego. Tortury musiały być bolesne, ale nie na tyle, aby uśmiercić badanego lub spowodować jego trwałe kalectwo.
Zawód kata był w średniowieczu profesją dochodową. Otrzymywał stałe wynagrodzenie, a dodatkowo za swoje czynności pobierał opłaty według taryf urzędowych. Wielozadaniowość kata nie kończyła się na tym. Prowadził również dom publiczny, pracował jako hycel i czyścił fosy otaczające grody. Kat mógł sobie dorobić, handlując stryczkami szubienicznymi, a czasem nawet obciętymi członkami wisielców, które były traktowane jako talizmany szczęścia. Z drugiej strony dom kata często był siedliskiem wszelkiego rodzaju przestępców. Był to swego rodzaju azyl dla ludzi wykluczonych ze społeczności. Mieszkali u niego, pili wódkę, zamawiali nałożnice, handlowali trefnym towarem. Zdarzało się, że władze miasta sądziły kata za paserstwo, współpracę ze zbójami, kradzież, stręczycielstwo lub zabójstwo. Wówczas kat lądował w sądzie, a potem trafiał na szafot, tym razem w tej drugiej roli. Kat biecki obsługiwał również i okoliczne miasta. Z Bieckiej Księgi Rachunków z tysiąc pięćset czterdziestego roku wynika, że miasto tylko w jednym kwartale tegoż roku wypożyczało kata za opłatą do Jasła, Dukli, Rymanowa, Żmigrodu, Dębowca, Pilzna, Ropczyc, Rzeszowa i Wojnicza. A później pożyczano go również także i do Tarnowa, Tuchowa i Brzostku. Najbardziej znanym bieckim katem był Jurek, którego nazwisko nie jest znane. Podobno miał pochodzenie arystokratyczne, posiadał wysokie wykształcenie i władał kilkoma językami, był autorytetem w sprawach prawno-medycznych, lubował się w zbiorowych egzekucjach, a podczas tortur cytował fragmenty książek Homera, Owidiusza i Horacego. Na zakończenie tej mrocznej opowieści warto trochę ściszonym głosem stwierdzić, że legendarna szkoła katów w Bieczu tak naprawdę nie istniała. W romantycznym dziewiętnastym wieku, kiedy wszystko musiało być nieco mroczne, tajemnicze i czasami przerażające, szkołę katów w Bieczu wymyślił prawdopodobnie pełen fantazji dziennikarz.
Teraz zabieramy Was do jednego z najcenniejszych zabytków architektury gotyckiej w Polsce, monumentalnego kościoła farnego Bożego Ciała w Bieczu. Ta okazała budowla, która dominuje nad miastem, jest prawdziwym klejnotem, którego harmonijna bryła widoczna jest z daleka. Kościół ten, wybudowany na przełomie piętnastego i szesnastego wieku przez kolonistów niemieckich, był drugim kościołem w mieście. Przypuszcza się, że fundatorem był starosta biecki Jakub Dębiński, ale prace budowlane były wspierane przez mieszczan i okoliczną szlachtę, którzy ufundowali kaplicę. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku dzięki inicjatywie biskupa krakowskiego Jerzego Radziwiłła kościół farny w Bieczu został podniesiony do rangi kolegiaty. Do czasów obecnych przetrwał bez większych zmian i przebudów. Kościół utrzymany w stylu późnogotyckim został zbudowany z cegły z użyciem kamienia. Jest to budowla trzynawowa, halowa z rzędem kaplic przy korpusie. W świątyni znajdują się kaplice zarówno zamożnych rodów, Kromerów, Sułkowskich oraz Wielkopolskich, jak i cechów rzemieślniczych, tkaczy, stolarzy, szewców i piekarzy. Wyposażenie kościoła to efekt połączenia trzech epok – gotyku, baroku i renesansu. We wnętrzu kolegiaty na belce tęczowej znajduje się scena ukrzyżowania Chrystusa z piętnastego wieku. Po bokach prezbiterium ustawiono późnorenesansowe, bogato rzeźbione stallele z siedemnastego wieku. W manierystycznym, trójkondygnacyjnym ołtarzu głównym z tysiąc sześćset czwartego roku można podziwiać obraz wykonany w szesnastym wieku, przedstawiający zdjęcie z krzyża. Jest to jeden z trzech takich obrazów na świecie, najprawdopodobniej pochodzący z kręgu malarstwa włoskiego i przypisywany warsztatowi Michała Anioła. W drugiej kondygnacji ołtarza znajduje się późnogotycka scena przedstawiająca zaśnięcie Matki Bożej, a w trzeciej jej koronację. W kościele znajduje się również późnogotycka chrzcielnica z brązu z piętnastego wieku i dwanaście ołtarzy bocznych w różnych stylach. W oratorium świętej Jadwigi, gdzie według legendy modliła się królowa, od dwa tysiące szóstego roku znajdują się jej relikwie. Malowidła w prezbiterium, głównie na sklepieniu, wykonał Włodzimierz Tetmajer. Dekoracja przedstawia władców polskich oraz Marcina Kromera, najbardziej znanego bieczanina.
Marcin Kromer urodził się jedenastego listopada tysiąc pięćset dwunastego roku w niemieckiej rodzinie w Bieczu. Studiował w Akademii Krakowskiej oraz Bolonii i Padwie. Po ukończeniu studiów pracował w Kancelarii Królewskiej, a następnie został sekretarzem i emisariuszem biskupa krakowskiego. Po śmierci Hozjusza Kromer objął diecezję warmińską. To tu powstało jedno z jego najważniejszych dzieł, Polska, czyli o położeniu, obyczajach, urzędach Rzeczpospolitej Królestwa Polskiego. Był to przewodnik po Polsce dla tych, którzy chcieli w szybki i łatwy sposób zapoznać się przynajmniej z podstawowymi rzeczami o kraju. W przewodniku zawarte były wiadomości o mieszkańcach Rzeczpospolitej, ich prawach, funkcjonowaniu i ustroju. Przed wejściem do prezbiterium po obydwu stronach umieszczone są nagrobki. Po prawej alabastrowy Mikołaja Ligęzy, kasztelana i starosty bieckiego, ufundowany przez niego w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Po lewej zaś Piotra Sułowskiego, sędziego grodzkiego bieckiego i posła na Sejm. W wyraźnym kontraście do przepychu prezbiterium pozostaje dalsza część kościoła. Zobaczyć tu możemy między innymi dwanaście ołtarzy bocznych, w jednym z nich znajduje się łaskami słynący obraz Matki Boskiej z Dzieciątkiem z drugiej połowy szesnastego wieku, zwany Madonną Biecką. Pozostałe zabytki, które warto zobaczyć, to późnogotycka chrzcielnica brązowa z piętnastego wieku, unikatowy w skali naszego kraju manierystyczny pulpit muzyczny z tysiąc sześćset trzydziestego trzeciego roku z płaskorzeźbionymi postaciami świętych i zespołów muzykujących mieszczan, późnorenesansowe ławy radzieckie z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku oraz barokowa ambona z siedemnastego wieku. W kolegiacie znajdują się także jedne z największych organów wykonane przez Jana Śliwińskiego, najwybitniejszego budowniczego organów w Galicji. Na zewnątrz warto także zwrócić uwagę na gotycką dzwonnicę z drugiej połowy piętnastego wieku po północno-zachodniej stronie kościoła. Wzniesiona została przy kurtynie muru obronnego i pełniła również funkcję strażnicy miejskiej. Do wieży od północy przylega kaplica świętej Barbary z piętnastego wieku, a w przedłużeniu kaplicy zlokalizowana jest stara plebania.
Dom z Basztą to chyba najciekawsze muzeum w Bieczu, zlokalizowane w szesnastowiecznej kamienicy, którą zdobi typowa dla doby renesansu attyka. Kamienica przylega do baszty obronnej z czternastego wieku, połączonej z systemem murów obronnych, które wzmacniały średniowieczny system fortyfikacyjny Biecza. Baszta zwana jest też rajcowską, ponieważ to rajcowie zobowiązani byli do jej obrony w razie zagrożenia z zewnątrz. W domu z basztą zachowały się renesansowe nadproża i pierwotny układ pomieszczeń. Ćwierć wieku po wybudowaniu kamienicę zakupił Marcin Rokicki, który w tysiąc pięćset pięćdziesiątym siódmym roku założył tu pierwszą na Podkarpaciu aptekę, którą później prowadzili także członkowie jego rodziny aż do końca siedemnastego wieku. W kolejnych stuleciach właściciele kamienicy zmieniali się kilkukrotnie, aż w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku została wykupiona przez władze miejskie. Biecz słynie z bogatych tradycji aptekarskich, dlatego w muzeum urządzono ekspozycję z nimi związaną. Możemy tu zobaczyć wnętrze dawnej apteki, historyczne laboratorium oraz surowce i sprzęty wykorzystywane w farmacji na przestrzeni wieków. W muzeum znajdziecie także bogatą kolekcję eksponatów stanowiących udokumentowanie historii ziemi bieckiej. Dzieje miasta i regionu rozpoczyna ekspozycja archeologiczna, w której zobaczyć można kafle i wyroby garncarskie, numizmaty, dokumenty cechowe i kupieckie oraz obiekty związane z organizacją i ikonografią miasta. Ponadto szczególną uwagę warto zwrócić na starodruki i materiały biograficzne, które dają świadectwo bogato rozwiniętej kultury regionu. Znajdują się tu również liczne instrumenty muzyczne używane i wykonywane w Bieczu od osiemnastego do dwudziestego wieku, a także mundury, ubiory mieszczańskie oraz malarstwo historyczne.
Szczególną uwagę przyciąga rzeźba warsztatowa snycerzy bieckich z gotyku, renesansu i baroku, jak i również malarstwo religijne z szesnastego siedemnastego wieku oraz portrety z szesnastego osiemnastego stulecia. W muzeum przygotowano również specjalną ekspozycję poświęconą licznym zawodom rzemieślniczym, które były nieodłącznym elementem regionu. Eksponowane są warsztaty rzemieślnicze, narzędzia, wyroby i dokumenty różnych rzemiosł. Druga część muzeum znajduje się w renesansowej kamienicy mieszczańskiej pochodzącej z tysiąc pięćset dziewiętnastego roku, należącej do zamożnej rodziny kupieckiej Chodorów. W tysiąc sześćset siódmym roku drogą mariażu przeszła w ręce Jana Januszewicza, jednego z najwybitniejszych poetów mieszczańskich siedemnastego wieku. W tysiąc sześćset dwunastym roku budynek został przez niego przebudowany i w tym stanie zachował się do dzisiaj. W budynku zachował się renesansowy portal z czasów budowy z datą tysiąc pięćset dziewiętnaście. Wystrój piętra jest późnorenesansowy, kolebkowe sklepienia z lunetami, kamienny portal ze znakiem własności Jana Januszewicza oraz pięknie rzeźbione kolumny międzyokienne. W Kromerówce zgromadzono przedmioty związane z historią regionu i miasta, prezentujące bogactwo kultury Bieczan. Warto zwrócić uwagę między innymi na ekspozycje biograficzne poświęcone Marcinowi Kromerowi i Wacławowi Potockiemu. Na zakończenie naszej eskapady po Bieczu odwiedzimy położony nieco na uboczu kościół i klasztor Franciszkanów. Jest on jednym z pierwszych klasztorów reformackich powstałych na ziemiach polskich. Stoi w miejscu, gdzie znajdował się jeden z zamków w Bieczu.
Reformaci przybyli do Polski w początkach siedemnastego wieku i już w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku osiedlili się w Bieczu z fundacji kaznodziei i oficjała bieckiego Piotra Zielonackiego. Drewniany klasztor, który stanął na przedmieściu, był często nękany przez wylewy ropy. Dlatego kasztelan sandomierski i starosta biecki Mikołaj Ligenza wykupił część wzniesienia w pobliżu Grodu Starościańskiego jako miejsce pod nowy kościół i klasztor. Kolejną cegiełkę do nowej siedziby dołożył wojewoda krakowski Jan Wielopolski, od którego franciszkanie otrzymali kompleks budowli i placów znajdujących się na wzgórzu. Dzięki temu już w tysiąc sześćset czterdziestym trzecim roku przystąpiono do przebudowy pozostałości dawnego zamku na klasztor. Następnego dnia po przeprowadzce poprzedni kościół świętego Jakuba zalała powódź, niszcząc go doszczętnie. Kościół został zbudowany w stylu barokowym o prostym, jednolitym wystroju wnętrza. Jest budowlą jednonawową orientowaną. Do prostokątnej nawy przylega węższe i niższe prezbiterium, oddzielone od nawy kościoła półkolistą tęczą. Malowidło na tęczy przedstawia Trójcę Świętą adorowaną przez świętych Dominika i Franciszka. Jest to jedyny element dekoracyjny w postaci malowidła umieszczony w kościele. Prezbiterium dzieli na dwie części drewniany ołtarz główny, za którym mieści się chór zakonny. W środkowej części późnobarokowego ołtarza znajduje się malowidło i rzeźbiona scena ukrzyżowania, a nad nią obraz świętej Anny nauczającej Maryję. W ołtarzu bocznym po lewej stronie znajduje się rzeźba Matki Boskiej w stroju szlachcianki z szesnastego wieku. W kościele i klasztorze znajdują się przedmioty mające wartość historyczną i zabytkową. Kapliczki Drogi Krzyżowej na dziedzińcu przykościelnym założył w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku gwardianin klasztoru ojciec Jan Argiel. Były to pierwsze tego typu kapliczki przy kościele reformatów małopolskich. W podziemiach kościoła obok zakonników i świeckich dobrodziejów został pochowany poeta Wacław Potocki.
Biecz to przepiękne i bardzo niedoceniane miasto, a szkoda, bo do połowy szesnastego wieku było jednym z największych miast ówczesnej Polski. Jego bogata historia i ciekawe zabytki sprawiają, że warto go uwzględnić na trasie swoich podróży po Polsce. A jeśli interesują Was inne ciekawostki związane z miastem, na przykład skąd wzięło się powiedzenie dziadowski bicz, to zapraszamy na nasz kanał, bo od poniedziałku będą się na nim ukazywać shorty z ciekawostkami z Biecza.